Witajcie. O matko. Jezu, nie nowa gra, Boże. Jestem troszeczkę poddenerwowany, bo nagrywam to drugi raz. Nagrywam to drugi raz. Przepraszam was, musiałem podłączyć komputerek. Nagrywam to drugi raz, bo strasznie w fatalny sposób rozpocząłem film. Wszedłem na tematy polityczne, które chciałem to po prostu uniknąć. Unikam tego jak ognia. Jakichkolwiek tematów politycznych na tym kanale. Nie chcę. Ja wiem, że się nie zawsze da, prawda? Jak chciałbym wyrazić opinię na jakiś temat, nie uniknę tego. Nie chcę jednak... Nie chcę zamienić tego kanału na jakiś folwark dla... Jakiś folwark, jakiś cyrk dla nie wiem, głoszących swoje poglądy z prawa czy z lewa. Nie chcę mieszać świata gier ze światem polityki. Prawda? A rozmawiałem tu na temat filmu, jaki nagrał Witchaven. Bardzo dobrze, w większości przynajmniej z was na pewno znany zagrajmer, w zasadzie legenda. O, kluczyk. W zasadzie legenda polskiego zagrajmy. Wrzucił on film, możecie sobie zerknąć, jeśli jeszcze nie widzieliście. Film traktujący o tym, jak luźno traktuje o wojnie na Ukrainie, którą to tę Ukrainę napadła Rosja, prawda? Najechała po prostu, jakby nie patrzeć, suwerenne, prawda, państwo. Mowa też była o bojkocie Atomic Heart i o bojkocie tej ruskiej gry nowej. Nie wiem, nie oglądałem, ja już wyraziłem swoją opinię na ten temat. Powiem tylko tyle.
Ja po prostu trzymam się tego obozu, w którym jestem. Jako Polak, prawda? Po dziesięcioleciach bycia, znaczy ja nie byłem, bo ja wtedy jeszcze nie żyłem akurat. Nie, kurwa mać, no nie wytrzymam zaraz. Matko jedyna. Oczywiście nie zapisałem. No nie zapisałem, nie. Nie to. To jest w ogóle zły zapis. To jest właśnie... Po tym jak przeszedłem jakieś pół mapy, to mnie zabili. Ale trudno. Ładujemy ten zapis. Ja tu zrobię pauzę i zaraz do was wrócę. Dobrze, już stoję przed tymi drzwiami do pokoju, w którym mnie zabili. Zapiszmy sobie zatem. Wracając. Nie stoję po żadnej ze stron. Witchaven też zdaje się nie stać po żadnej ze stron, przynajmniej tak wynika z tego, co mówi w filmie. Ja powiem tylko tak. Jeśli chodzi o to, o pogląd na całą sprawę agresji rosyjskiej na Ukrainę, po jakiej stronie stać, jak macie na to patrzeć, czy jak ja na to patrzę, prawda? Źle to zabrzmiało, jak macie patrzeć. Macie patrzeć tak, jak wam podpowiada serce i rozum, prawda? Nigdy nie słuchajcie się, nigdy nie dajcie sobie narzucić cudzego punktu widzenia, cudzego zdania, bo się skończy tak, jak tutaj w przedstawionej grze. Dojdzie do władzy jakiś skurwysyn władzy w państwie, czy władzy nad wami. A później po wszystkim, jak narobi gnoju, strzeli sobie w łeb i zostaniecie na locie. A to mniejsza o to. Ja powiem tak. Jestem Polakiem. Jestem Polakiem. Każdy, kto zna historię, choć w małym stopniu, lepiej, gorzej, powinien wiedzieć, co na temat agresji rosyjskiej na Ukrainę sądzę, myślę. Przez te emocje nie mogę się skupić i cały czas dostaję po dupie. Co na temat Rosji myślę, co na temat Ukrainy również powinniście zdawać sobie sprawę, co myślę. Jestem po prostu Polakiem. Jako tako znam historię i powiem tylko tyle.
Pamiętam. Niczego nie zapominam. I po żadnej z tych stron nie stoję zero-jedynkowo, prawda? Acz należę, jestem dumny z tego, że należę do tego zachodniego bloku. Sekrecik. Cieszę się, że Polska należy do tego zachodniego bloku w tym konflikcie. Całe, całe szczęście. I tyle w tym temacie. Więcej już nie chcę nic mówić. Lepiej nie odzywać się czasem na zbyt wiele. I tak sobie już ciśnienie podniosłem, a to nie jest warte. Nie jest warte tego, żeby się denerwować. Mniejsza o to. Piotr Dymek, jesteś 25. subskrybentem mojego kanału. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że będziesz bawił się dobrze. Cieszy mnie to, że zasubskrybowałeś ten kanał. Jest już 25 chłopa na tej łajbie. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jeszcze raz Ci serdecznie dziękuję, Piotrek. A my tymczasem idziemy dalej. Dobra, bo tak się rozgadałem. Gadam bzdety, bzdury i nie zwracam uwagi na to, co robię. Zapiszmy sobie, żeby się nie skończyło tak jak poprzednio. I idziemy dalej. Mnóstwo, multum, całe multum wrogów. Drzwi na kluczyk srebrny, proszę Państwa. Skurwielu, gdzie łazisz? Dokąd? No widzicie, to trzeba mieć oczy dookoła głowy. Palec cały czas na spuście. Chwila nieuwagi, jesteście mięskiem armatnim dla tego dla żołnierzy Wehrmachtu, powiedzmy, nazwijmy ich tak, prawda? Labiryncik? No jeszcze nie. Jeszcze nie. Ale tak, to jest jakaś tam jakieś pomieszczenie.
które z labiryntem graniczy. Słuchajcie, tak samo chciałem powiedzieć o tym, że kombinowałem trochę z autodakiem. Wiem, że tutaj w rządku skurwiele stoją. To nie mało. Mam nadzieję, że jest lepiej niż było. Że to się jeszcze nie... Że nie narobiłem większej biedy. Zdychacie jak... Zdychacie aż miło. Czekajcie, może tutaj jeszcze dokończmy ten labiryncik. Mam nadzieję 11% healtha, no zajebiście. Mam nadzieję, że jest lepiej niż było wczoraj. Że nie zagłuszam aż tak tych dźwięków z gry. O, świetnie, rewelacja. Byłaś! Wyśmienicie, zapiszmy sobie od razu, jak mamy 100%. Mapa, która kryje sobie na pewno kilka sekretów. Pewno w tym pokoju też nie jeden jest, ale chyba nie będzie dane mi go w ogóle odkryć, chociaż zobaczymy. Dobrze, tutaj nie wyjdę. Jeśli wyjdę, to pewnie jest. Obadajmy tę ścianę. Nie bądźmy tacy. Skoro tutaj już byliśmy, to chyba nikt nie przeżył naszego ataku. Dobra, stąd poszliśmy tutaj. To się nie da otworzyć. Tu jest te niebieskie pomieszczenie, tak? Tak.
Dobrze. To jest. Jesteśmy teraz w przededniu walki z bossem. Bo na bonusowy. Wiedziałem, że tu przybiegniesz, Wiser. Bo na bonusowy sekretny poziom nie mamy nawet co liczyć, nie oszukujmy się. Także ten level ósmy poziom, ósme piętro i dopadniemy tego doktorka. Doktorka czy generała, już nawet nie pamiętam, kogo najpierw przyjdzie nam zabić. Ale to już sprawa drugorzędna. Ważne, że jest nazistą i... Aha, czekajcie. To co ja tutaj... Zgadza się, ja tutaj byłem. Jak najbardziej się to zgadza. Zapiszmy sobie lepiej. Tutaj byłem, czyli musimy jeszcze raz wrócić się do tych drzwi, które otworzymy za pomocą złotego klucza. Żadnych sekretów. Nic a nic widzę. No cóż. Tamtędy chyba wlazłem, tak? Wcześniej. Tak, to było ten sztandar. Tutaj łaziłem. Mhm. A. Dobra, zatem idziemy tutaj. Chyba będziemy musieli dotrzeć do tego labiryntu, żeby znaleźć dalszy ciąg tej zawiłej, skomplikowanej mapy. Im dalej w las, tym więcej drzew. Tego się można było spodziewać. Zasada prawej strony. Dobra, to są te drzwi.
Ja bym poszedł, słuchajcie, tu. Albo tu. Czy to na jedno wyjdzie? Jak najbardziej. Jeszcze jak. Okej, czyli to jest... Gdzieś tu jest ten labirynt, na pewno jestem na 100% pewien, bo już tutaj byłem w tym labiryncie. Tego nie otworzymy niestety. Tutaj nie wejdziemy. Nawet już nie będę się chyba specjalnie starał znaleźć te sekrety. Bo to nie ma większego sensu, myślę. To tylko niepotrzebnie przedłużyło to odcinek. Słuchajcie, ja dam pauzę. Spróbuję znaleźć... Chyba że to jest tu. Chyba że tu jeszcze nie byłem. No to... Tam na pewno nie byłem, bo nie jestem w stanie tam wejść. Pelta, tutaj byłem, tutaj też byłem. Może to nie było? Może to nie był labirynt? Może gdzieś pominąłem klucz? Zobaczymy. Dobra, jako że się wracam. Wracam się, czy się nie wracam? Jak zaraz coś na mnie wybiegnie, znaczy, że się... Tak, wracam się. Jest kluczyk. Jest kluczyk, słuchajcie. Więc pauzy nie będzie. Przelecę nieco tylko. Ja wiem, że tu jest pewnie z 5 sekretów, ale ja już mam to w głębokim poważaniu. Słuchajcie. Lecimy dalej. Nie ma co przeciągać. Nie ma co przeciągać na siłę. Postaramy się znaleźć tamte drzwi, których otworzyć nie potrafiłem. To były te. Jest, okej. Dalszy ciąg. Jest dalszy ciąg, to jest i zapis. Sam jestem ciekawy, jak wychodzi z tym autodakiem tak ustawionym, jak to zrobiłem teraz. Ja to sprawdzałem przed nagraniem oczywiście. Nie, że lecę na żywca. Ale puszczałem po prostu muzykę i coś tam gadałem do mikrofonu, losowe rzeczy, ale nie sprawdzałem tego w grze. Chodźcie, chodźcie. Kupa gówna.
Ogromna winda towarowa. A przed nami koniec mapki i... O. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Niezłe jaja, co? Dobra, mniejsza to. Tak jak mówię. Nie chciałem wprowadzać polityki i nie chcę i tego nie zrobię na tym kanale. Pamiętajcie, że najważniejsze to jest mieć swoje zdanie. Na filmik Witchhavena oczywiście również zapraszam, polecam wam sobie obejrzeć. Jakby ktoś nie wiedział, kim jest Witchhaven, to macie go w polecanych u mnie na kanale. Tyle z mojej strony. Jutro czeka na nas walka z bossem i kolejny, przedostatni już epizod Wolfensteina 3D. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i cześć.